Wieczorne spotkanie hodowców trzody chlewnej zamieniło się w pełen emocji obraz desperacji, bezsilności i narastającego gniewu. Rolnicy mówią wprost, sytuacja na rynku żywca wieprzowego to dziś lęk i rozpacz. Ich zdaniem ceny skupu są nie tylko dramatycznie niskie, ale wręcz oderwane od jakiejkolwiek logiki ekonomicznej, a tłumaczenia zakładów przetwórczych coraz bardziej absurdalne. W tej atmosferze rodzi się decyzja, by za kilka dni pojechać pod jeden z największych zakładów w kraju i tam, twarzą w twarz, zażądać odpowiedzi. Rolnicy mówią, że nie chodzi o protest, lecz o rozmowę. Kilkudziesięciu hodowców chce zadać pytania dyrektorowi firmy, która, jak podkreślają, ma największy wpływ na rynek. Po długiej dyskusji doszli do wniosku, że dalsze milczenie nie ma sensu. Trzeba wreszcie usłyszeć, skąd biorą się te decyzje o cenach, które spychają hodowlę trzody na skraj opłacalności.
Jesteśmy po spotkaniu. Sytuacja, która jest na rynku trzody chlewnej, to bym powiedział, że tak delikatnie mówiąc, obraz nędzy i rozpaczy, jeżeli chodzi o ekonomię, i o tym też żeśmy dzisiaj rozmawiali. Po takiej dłuższej dyskusji doszliśmy do wniosku, że jest cały szereg pytań w związku z tą sytuacją na rynku trzody chlewnej i tymi bardzo niskimi cenami i chcemy zwrócić się z zapytaniem do lidera rynku przetwórstwa i skupu w Polsce, czyli do największej firmy, z zapytaniem, czym to jest spowodowane. Mamy cały szereg pytań, które chcielibyśmy zadać i dlatego w przyszłym tygodniu będziemy pod jednym z zakładów tego koncernu. Pojedziemy tam i będziemy chcieli z dyrektorem porozmawiać na temat tej trudnej sytuacji. Sądzę, że na niektóre pytania będzie mógł nam odpowiedzieć, a nawet na wszystkie, i dlatego w przyszłym tygodniu w środę o 11 będziemy pod jednym z zakładów z zapytaniami. Nie będzie to żaden protest, tylko kilkudziesięciu rolników pojedzie do tego zakładu po to, żeby zadawać takie pytania. I tutaj dzisiaj też koledzy chcą wziąć udział w tej dyskusji.
W ich relacjach pada to samo oskarżenie – zmowa cenowa. Gdy niemiecka giełda spada, polskie zakłady natychmiast obniżają ceny, często mocniej niż wynikałoby to z notowań. Gdy niemiecka cena rośnie, podwyżki w Polsce są symboliczne, jakby ktoś świadomie blokował wzrost. Rolnicy mówią wprost, że nie wierzą już w żadne rynkowe zasady. Uważają, że przetwórcy trzymają ich w potrzasku. Słyszą od zakładów, że taka jest Unia, że taka jest ekonomia, ale sami widzą, że surowiec z zagranicy wjeżdża do Polski drożej, a mimo to to właśnie polski rolnik dostaje najmniej.
W ich głosach przebija poczucie degradacji. Padają porównania do pańszczyzny, do rolnika jako taniej siły roboczej, której nikt nie szanuje. Mówią, że od lat są traktowani jak obywatele drugiej kategorii, jak ludzie pozostawieni sami sobie. I dodają, że jeśli polski rolnik przestanie produkować, ucierpią wszyscy. Od firm transportowych po całe miasta, bo to wieś nakręca ogromną część gospodarki.
Ja się zawsze zastanawiam, czym to jest spowodowane, że cały czas jak jest giełda niemiecka, to jest, jak idzie na dół, to z automatu wszystkie zakłady umawiają się, to jest zmowa oczywiście cenowa, idzie na dół nie 40 czy 50 groszy, czy więcej. Jak idzie do góry 10 eurocentów, to 10-20 groszy mniej więcej, bo giełda niemiecka tego, a u nas jest taniej. Nieprawda. Cały czas zakłady, to jest zmowa cenowa to raz, zakłady, które mają wozić, my wiemy, które zakłady wożą trzodę żywca wieprzowego z Niemiec, dlatego czy wcześniej, czy później to my to ogłosimy i na 100%. Ci, co wożą elementy, to zawsze każdy się tłumaczy, że to jest ekonomia i to jest Unia, ale tylko dlaczego całe śmieci z Europy idą do Polski? Nie, czy ten rząd już w ogóle o tych rolników, my to się czujemy, rolnicy, jak niewolnicy, dlatego że pańszczyzna jest wniesiona tam w 1848 wygłoszeń, to nie rząd polski, tylko car zniósł, a my cały czas jesteśmy pod zaborem. My cały czas jesteśmy chłopem pańszczyźnianym. O to chodzi władzy i tym wszystkim zakładom. Jak nas nie będzie, to i was nie będzie. Zobaczycie.
Kolejni hodowcy zwracają uwagę na absurd sytuacji, w której rolnik, w przeciwieństwie do każdego innego pracownika, nie zna nawet przybliżonej wartości swojej miesięcznej pracy. Kupuje prosiaka, inwestuje, ponosi koszty, a dopiero na końcu dowiaduje się, czy zarobił, czy stracił. Jednocześnie nakłada się na nich coraz więcej obowiązków. Dobrostan, kontrole, nowe wymagania. Wszystko to kosztuje. A finalna cena nadal jest narzucana z góry, jakby rolnik nie był partnerem, lecz wykonawcą cudzego planu. Rolnicy pytają, dlaczego między ceną niemiecką a polską istnieją tak duże różnice. Podkreślają, że doliczając koszt transportu, importowany surowiec powinien być droższy, a jest odwrotnie. Widzą w tym celowe działanie: zaniżyć cenę żywca w Polsce poniżej kosztów produkcji, ściągnąć droższy towar z zewnątrz, a średni wynik i tak wyjdzie zakładom korzystnie. Tylko że dla wielu gospodarstw oznacza to kres hodowli. Niektóre z nich już rezygnują, inne walczą resztkami sił.
Patrząc na zachowanie na rynku, miasto mówi na wieś, że jest przecież wam tak dobrze, tak macie takie traktory. No dobrze, wszystko jest okej. Jeżeli gospodarz, czyli rolnik zarabia, może się utrzymać godnie i funkcjonować, to cała infrastruktura typu przemysł, samochody, wszystkie po kolei, Mogą jeździć, przewozić, dowozić towar, a jeżeli my jako rolnicy przestaniemy hodować, produkować, bo nas po prostu ekonomicznie nie będzie na to stać, no bo co to będzie robił? To miasto też nie będzie miało za chwilę pracy, kurierzy nie będą mieli czego wozić, bo nie będzie za co kupić. To do tego mamy wszystko dążyć, robić. Po co to wszystko? To wielkie, piękne koncerny, jak to jest tu i teraz. Albo za chwilę będziemy, albo nas już nie będzie.
W ich wypowiedziach pojawia się także obawa, że dąży się do likwidacji hodowli w Polsce w ogóle. Że przepisy dotyczące zwierząt, coraz bardziej restrykcyjne i oderwane od realiów wsi, mają dodatkowo zniechęcać do utrzymywania stad. Pada gorzkie zdanie, że Polska ma być chyba jednym wielkim parkiem narodowym, bo wszystko, co dotyczy rolnictwa, jest dziś przedstawiane jako problem.
Jak słucham, jeździmy na różne spotkania, że zakłady tłumaczą, że im się nie spina, że to jest wolny rynek. Ja już tego słuchać nie mogę. Każdy idąc do pracy przepracuje miesiąc i no, czeka na tą wypłatę, na godną wypłatę. A my od iluś lat po prostu jesteśmy w takiej sytuacji jak hazardzista, tak? Kupując prosiaka, my nie wiemy, ile dostaniemy za ten produkt końcowy, tak? Narzuca nam się obostrzenia, dobrostany, cuda wianki, kontrole, a w efekcie końcowym jest cena dyktowana niby przez tą giełdę niemiecką. Tylko dlaczego jest taka rozbieżność między ceną niemiecką a ceną polską? Ja się tak zastanawiam, no może ja nie umiem liczyć, tak? Ale jak się liczy cenę niemiecką, dokładając koszty transportu, to wychodzi to no, sporo wyżej, tak? Więc ja tutaj upatruję coś takiego, że jak najbardziej tutaj nas upodlić, obniżyć cenę poniżej kosztów opłacalności, stamtąd przywieźć drożej, a średnio i tak wyjdzie nieźle, tylko że no coraz mniej jest tych gospodarstw, my się opieramy, ale myślę, że to idzie w kierunku zamknięcia hodowli, w ogóle hodowli, bo tutaj na tym spotkaniu słyszeliśmy kuriozalne rzeczy od rolników, że już jak nie mają się do czego czepić, to nawet do zwierząt domowych się zaczynają czepiać, tak? Czyli typu psy, koty, ustawy łańcuchowe. Polikwidować wszystko, tak jak powiedziałem kiedyś wcześniej, że Polska chyba jest przewidziana jako jeden wielki park narodowy, nie wiem. Wszystko jest nie tak, wszystko jest źle. Myślę, że czeka nas naprawdę smutny koniec. Dziękuję.
Pada też najprostszy, bolesny przykład ekonomiczny. 4 zł za kilogram żywca i 40 zł za kilogram kiełbasy w sklepie. Ponad dziesięciokrotna przebitka. 50 zł za kilogram szynki. Dwunastokrotnie więcej niż cena, którą dostaje rolnik.
Zakłady zarabiają ponad 1000%. Pada z ust jednego z hodowców, który mówi wprost, że rolnicy są ograbiani.
Zastanawiam się oczywiście, skąd się te ceny biorą te na rynku. 4 zł za żywiec, a normalnie w sklepie kilogram kiełbasy kosztuje 40 zł. To jest 1000% przebitki względem kiełbasy, a kawałek szynki chcąc kupić w sklepie 50 zł za kilogram. To jest ponad 1200% zarabiają zakłady na przetwórstwie. To przecież jak im mało jeszcze, to przecież niech za darmo od rolników wezmą, a jak im jeszcze brakuje, to musimy się złożyć rolnicy i im po prostu tą dziurę budżetową załatać w jakiś sposób. Już łatamy cały czas, a może po prostu trzeba im daninę zawieźć, żeby im na premię dla dyrektorów starczyło, jak im mało po prostu w ten sposób okradać rolników, no to trzeba po prostu przez rolników się część złoży i po prostu zawiezie samochód, a może dwa, jak będą potrzebować trzody chlewnej i na tym może się opanują w końcu pod tym kątem. Dziękuję bardzo.
Wszyscy podkreślają, że atmosfera w branży jest dusząca. Hodowcy są dociskani z każdej strony, a podmioty skupujące, jak mówią, nie liczą się z nimi w ogóle. Czują, że przestali być partnerami, stali się surowcem. Dlatego chcą rozmowy, rzeczowej i poważnej. Chcą usłyszeć, dlaczego ceny w Polsce są dużo niższe niż na rynku niemieckim, dlaczego sytuacja ta trwa już pół roku i dlaczego nikt nie reaguje. Na koniec zapowiadają, w przyszłą środę o 11 staną pod zakładem przetwórczym. Nie z transparentami, nie żeby blokować drogi, ale po to, by postawić pytania, które od miesięcy wiszą w powietrzu. Mają nadzieję, że zostaną wysłuchani i że wreszcie ktoś potraktuje ich jak ludzi, którzy produkują żywność dla całego kraju, a nie jak problem, który można ignorować.
Tak jak moi koledzy mówili, z różnych stron jesteśmy w dużym stopniu dociskani przepisami i tak dalej. No nie ma co ukrywać, że w tej chwili podmioty skupujące w Polsce no nie liczą się w ogóle z nami, z hodowcami. Mogą sobie pozwolić na to, żeby te ceny obniżać. Tutaj też koledzy mówili, że no faktycznie niby, że giełda niemiecka, ale w Polsce to jest dużo, dużo taniej i ta sytuacja jest od prawie pół roku taka sama. I dlatego nie chcemy protestować na ulicy. Chcemy Poważnej rozmowy, tak jak powiedziałem, z przedstawicielami koncernu, po to, ażeby nam wyjaśnili te sprawy i dlatego postanowiliśmy jechać właśnie pod jeden z zakładów. Mam nadzieję, że tam zostaniemy wysłuchani i będziemy mogli porozmawiać. Więcej szczegółów będziemy Państwu przekazywać w następnych relacjach. Tak jak powiedziałem, w przyszłym tygodniu w środę o godzinie 11 spotykamy się pod jednym z zakładów. Więcej informacji podamy w terminie późniejszym.
Sławomir Izdebski zastanawia się, ile polski budżet poniósł strat w związku z afrykańskim pomorem świń.
Na wielu swoich konferencjach prasowych obiecałem Wam, że przygotuję i wystąpię do głównego lekarza weterynarii z wnioskiem o przygotowanie informacji w trybie ustawy o udzieleniu informacji publicznej w kwestii dotyczącej tego, ile polski budżet poniósł strat z uwagi na ASF, który wciąż nie jest w Polsce zlikwidowany. I szanowni Państwo, dzisiaj zadłużenie w ogóle rolnictwa naszych rolników, takie udokumentowane, szacuje się na około pół miliarda złotych. Koszty, które państwo polskie poniosło, to jest na dzień dzisiejszy 1 260 prawie 7 tysięcy złotych. To jest, proszę Państwa, wyrzucenie pieniędzy w błoto. Wyrzucenie pieniędzy w błoto, o tym mówiłem już wiele lat temu, że żebyśmy zainwestowali, nie wiem jakie pieniądze, to bez reformy gospodarki łowieckiej te pieniądze będą wyrzucone w błoto. I dzisiaj, po wielu latach, i to nie jest mój wymysł, to jest dokument, a właściwie informacja z dokumentu, który otrzymałem od głównego lekarza weterynarii. I proszę Państwa, ja powtarzałem wielokrotnie, powtarzam jeszcze raz i będę powtarzał pewnie nieraz jeszcze, że żadne pieniądze tutaj nie pomogą. Jeżeli chcemy zwalczyć ASF w naszym kraju, to podstawą jest reforma gospodarki łowieckiej, bo dzisiaj my płacimy na bioasekurację, ale i na odstrzał sanitarny, to jest kolejne wyrzucanie pieniędzy w błoto, bo oni sobie dzisiaj robią biznes na nas, bo te pieniądze, które są przeznaczone na odstrzał sanitarny, one powinny zadziałać, bo za pieniądze myśliwi powinni dziki odstrzelić. Nic bardziej błędnego. Oni zrobili sobie z tego prawdziwy biznes, bo po cichu wprowadzają zakazy strzelania do loch, Natomiast strzelają tylko osobniki dorosłe. Locha następne rodzi, następne rosną i następne się odstrzela. Głupie państwo płaci, najpierw daje im za darmo zwierzynę, rolnicy tę zwierzynę na swoich polach wyhodują, oni dostają za darmo i jeszcze państwo im do tej zwierzyny dopłaca. Więc ja dzisiaj mam propozycję dla rządu, dla premiera, dla pana ministra. Dajcie nam prosiaki za darmo, dajcie nam cielęta za darmo, dajcie nam paszę za darmo i my wtedy nie będziemy narzekać, że sprzedajemy swoją trzodę czy zwierzęta poniżej kosztów produkcji. Do tego Was zachęcam.
Daj znać w komentarzu, co sądzisz o trudnej sytuacji hodowców w Polsce? Czy na rynku rzeczywiście doszło do zmowy cenowej?